Wiecie, nie wiem, czy kojarzycie, ostatnio był taki materiał tego Rewa i mnie bardzo zaskoczyła ta jedna z dziewczyn. W sensie on nagrał materiał, że Ola Ciupa i Kinia Wiczyńska reklamują jakiś tam scam, który nie działa. I powiem wam, że doszło do, rze- do rzeczy niesłychanej. Jak tam, czemu miałeś P H w proponowanych? Lubisz go oglądać? Tak. <laughs> Co ty kurwa myślisz, że ja się będę wstydził? Co ja mam dziesięć lat? Od Konopskiego widać jesteś Bartixon. <laughs> I ta Kinia Wiczyńska, powiem wam, że normalnie się przyznała, że nie wiedziała, przeprosiła. Nie to, że wiecie, udawanie, że sytuacji nie ma. A to ja, to było, ta, ta Kinia Wiczyńska to tiktokerka. I no, powiem wam, że nie, nie spodziewałbym się po tiktokerce takiej dojrzałości. Kinia Wiczyńska świece. O.
Widzę, że coś się dzieje, mam pełne D M-y wiadomości, nie będę chować głowy w piasek, więc od razu odpowiadam. Chodzi o te świece do uszu. Słuchajcie, powiem tak, znacie mnie, jestem osobą szczerą, najszczerszą do bólu. Kiedy jest źle, mówię, że jest źle, kiedy jest dobrze, mówię, że jest dobrze. Jak wyglądało to? Przyszły do mnie świece, byłam tak też nastawiona do nich, tak wiecie, sceptycznie, oglądałam różne filmiki, a jeden z, z influencerów właśnie mi powiedział, że one są naprawdę fajne, więc wytestowałam, odpaliłam, no i zobaczyłam, że w tej świecy, wiecie, jest jakiś coś takiego fu, więc mówię, no to jest pewnie ten wosk. Więc jak dla mnie to zadziałało. Moi rodzice też to, moi, moi rodzice, moja mama przyszła i mój brat powiedział, ej, dawaj mi to też.
Reflink nie działa? No jak reflink nie działa? Mój reflink nie działa? Działa. Klikam. Działa. Proszę nie kłamać.
Brat sobie to odpalił, no i też tam był wosk. Ja, no na moje oko, wyobraź sobie, nigdy takiego czegoś nie robiłam. Widzę, że w tej świecy jest wosk, świeca do uszu, która ma to oczyścić, więc pomyślałam, że to działa, no. Nie jestem lekarzem, żeby to, żeby wiecie, żeby wiedzieć, że to nie jest wosk. Nie wiem, jak to wam, wam mam wytłumaczyć, no ale mam nadzieję, że wiecie, jeżeli mówię, jeżeli wy wiecie, że tutaj coś jest nie tak, to was bardzo przepraszam. Będę bardziej weryfikować wszystko i to był mój błąd, że nie obejrzałam tego filmiku, co na przykład obejrzał ten chłopak, różnych lekarzy i w ogóle, bo tak przyznaję się, nie obejrzałam tego filmiku. Zobaczyłam, że,
Czy ważne nie będę oglądał? Tak.
że działa, że coś jest w tej świecy i tyle. Przepraszam was w takim razie, jeżeli, jeżeli ktoś się czuje urażony tym albo
I zobaczcie, źle zrobiła, nie sprawdziła dokładnie i przeprosiła. Kurwa, niesamowita historia, nie? Można. Okazuje się, że można. Niesamowicie mnie zaskoczyła.
Bo każdy popełnia błędy, nie? Ale właśnie jest część influencerów, że udaje, że tego nie było, a Kinia Wiczyńska no elegancko się zachowała.
coś i mogę Wam jedynie obiecać, że już teraz na pewno będę wszystko w stu procentach weryfikować, chociaż i
Znaczy w to bym nie wierzył akurat. Podejrzewam, że trzy miesiące i zegarki będą. <laughs> Albo coś w tym stylu.
tak staram się weryfikować to wszystko sama, wszystkie rzeczy, z którymi współpracuję, ale będę starała się jeszcze bardziej.
Można? Można. Da, zobaczmy.